Rurku, powiedz mi, kto tu odpowiada za to, jak wygląda w tym studiu?
Tadek. To nie ta sprawa.
Dzień dobry Państwu. Tymoteusz Sobotka, zapraszam na Proton News. Już jutro. Albo dziś, zależy kiedy oglądasz. Odbędzie się koncert zespołu Planet Shakers. Dla tych, którzy kupili bilety i razem z Protonem wybierają się na to niesamowite wydarzenie. Zbiórka o godzinie siedemnastej dwadzieścia pięć na przystanku Jaworzno Centrum w stronę Krakowa. Zatem do zobaczenia jutro! Już w najbliższy piątek na Protonie będzie super gość prosto z Krakowa, Filip Olszewski. Super zabawny, piękny uśmiech, przystojny, uwaga dziewczyny, zajęty, ma żonę, która gdy widzi, że któraś z nim gada, od razu rzuca się do gardła.
Od razu rzuca się do gardła.
Ale dziewczyny, bez presji. Zapraszajcie znajomych i wpadajcie. A już za dwa tygodnie będziemy mieli nową serię kazań pod tytułem Przesuń swoje granice. Epicka seria kazań zwieńczona talk show. A teraz to już wszystko. Dziękuję za uwagę. Tymoteusz Sobotka. Też jestem zajęty.
Rurku, to nie jest coś wymyślić, dobra? Albo jakiemukolwiek innemu facetowi, który się poczuwa no minimum odpowiedzialności, co pokazujemy czterem milionom ludzi przed telewizorem.